Witaj, świetlista istoto. Dzień dobry. Dzisiaj mamy 40. czytanie. Już od 40 dni, codziennie rano o wschodzie słońca, czytamy dla Was Bhagavad- Gita. Księgę tajemniczą dla nas, ludzi XXI wieku, w naszej cywilizacji, przynajmniej dla większości. Dla niektórych jednak stanowi źródło niezwykłej mądrości, prehistorycznej wiedzy, która zawarta jest na kartach księgi o nazwie Bhagavad- Gita. W tym wydaniu, tłumaczeniu Sri Srimad Bhaktivedanta Prabhupada i o nazwie Bhagavad- Gita taka, jaką jest. I dzięki temu właśnie, że jest taka tajemnicza i niosąca mnóstwo niezwykłych informacji, jak i też kontrowersyjnych informacji, bardzo wpływa mocno na nas, na nasze systemy wierzeń, przekonań, na to, kim jesteśmy, w jaki sposób siebie rozumiemy, w jaki sposób w kontekście słów pisanych tysiące, tysiące lat temu, które odnoszą się ciągle do tych samych aspektów naszego życia, w jaki sposób my możemy siebie tak naprawdę zobaczyć, poczuć lub lepiej zrozumieć. Ja jestem zdania, że całe nasze doświadczenie jako ludzi jest tak naprawdę stworzone po to, żeby być z jednej strony największą zagadką dla siebie samego, z drugiej strony być tym, który tę zagadkę tak naprawdę skreował. Jesteśmy zatem w wiecznym pościgu w odpowiedzi na pytanie, kim jestem. Jesteśmy na tekście 28 Bhagavad- Gita, taka jaką jest, z rozdziału Karma Yoga, jest to trzeci rozdział. Tekst 28. Kto posiadł wiedzę o prawdzie absolutnej? O potężny, tego nie absorbują już zmysły i nie angażuje się już w zadawalanie zmysłów, znając dobrze różnicę pomiędzy pracą w oddaniu a pracą dla zysku.
Znaczenie według Sri Srimad Bhaktivedanta Prabhupada. Znawca prawdy absolutnej przekonany jest o swojej niefortunnej pozycji w związkach materialnych. Wie, iż jest integralną cząstką najwyższej osoby Boga, Krszny, i że jego miejscem nie jest ten świat materialny. Będąc świadomym tego, iż jest integralną cząstką Najwyższego, który jest wiecznym szczęściem i wiedzą, zna on swoją prawdziwą tożsamość i zdaje sobie sprawę z tego, że w jakiś sposób został uwikłany w materialną koncepcję życia. Jego przeznaczeniem w czystym stanie egzystencji jest włączenie swoich czynności w służbę oddania dla najwyższej osoby Boga, Krszny. Dlatego angażuje się on w pracę w świadomości Krszny i w naturalny sposób traci pociąg do materialnych czynności zmysłowych, które wszystkie są przypadkowe i tymczasowe. Wie on, że materialne warunki jego życia są pod najwyższą kontrolą Pana, dlatego nie jest niepokojony przez żaden rodzaj materialnych przeciwności, które wręcz uważa za łaskę Pana. Kto zna prawdę absolutną w jej trzech różnych aspektach, mianowicie Brahmana, Paramatmę i najwyższą osobę Boga, ten według Srimad Bhagavatam nazywany jest Tattavit, jako że zna on również swoją rzeczywistą pozycję w związku z Najwyższym. Tekst 29. Przestawię sobie lampkę, żeby lepiej było widać. Okay. Tekst 29. Nieposiadający wiedzy, zwiedzeni przez siły natury materialnej, całkowicie angażują się w czynności materialne i przywiązują się do nich. Jednakże mimo iż obowiązki ich są niższe, z braku wiedzy mędrcy nie powinni ich niepokoić. Znaczenie. Niemądre, nieposiadające wiedzy osoby błędnie utożsamiają się z wulgarną świadomością materialną i pełne są desygnatów materialnych. Ciało to jest darem materialnej natury, a kto jest zbyt przywiązany do świadomości cielesnej, ten nazywany jest manda, czyli osobą leniwą, nie posiadającą wiedzy o duszy. Człowiek będący w niewiedzy utożsamia się z tym ciałem materialnym, a cielesne związki z innymi przyjmuje za pokrewieństwo. Ląd, na którym urodziło się jego ciało materialne, jest dla niego przedmiotem kultu, a forma religijnego rytuału uważana jest za cel sam w sobie.
Praca społeczna, nacjonalizm, altruizm to niektóre z zajęć takich osób, które utożsamiają się z desygnatami materialnymi. Oczarowani tymi desygnatami zawsze są bardzo pracowici na gruncie materialnym. Dla nich realizacja duchowa jest mitem, więc nie są nią zainteresowani. Jednakże ci, którzy zostali oświeceni w życiu duchowym, nie powinni zajmować się agitowaniem takich pochłoniętych materialnymi sprawami osób. Lepiej po cichu kontynuować swoje duchowe zajęcia. Takie zdezorientowane osoby mogą zajmować się nawet takimi elementarnymi, moralnymi zasadami życia, jak łagodność czy podobnie materialną dobroczynną działalnością. Ludzie będący w ignorancji nie są w stanie ocenić zajęć w świecie świadomości Krszny. Dlatego Pan Krszna radzi nam, abyśmy pozostawili ich w spokoju, by nie tracić nadmiernie cennego czasu. Jednak wielbiciele, bhaktowie Pana są bardziej łaskawi od Niego, jako że rozumieją oni Jego cel. Wskutek tego podejmują wszelkie ryzyko, zbliżając się nawet do ignorantów i próbując zaangażować ich w pracę dla świadomości Krszny, która jest bezwzględnie potrzebna ludzkiej istocie. Tekst 30. Zatem, o Arjuno, oddając mi wszystkie swoje czyny w pełnej wiedzy o mnie, będąc wolnym od pragnienia zysku, poczucia własności i ospałości, walcz. Znaczenie. Werset ten wyraźnie wskazuje na cel Bhagavad Gity. Pan poucza nas, że należy stać się całkowicie świadomym Krszny i wypełniać swoje obowiązki w iście wojskowej dyscyplinie. Nakaz taki może być trudny, niemniej jednak obowiązki trzeba wypełniać, pokładając zaufanie w Krsznie, gdyż taka jest konstytucjonalna pozycja żywej istoty. Żywa istota nie może być szczęśliwa, jeśli nie współpracuje z Najwyższym Panem, jako że podporządkowanie się pragnieniom Pana jest jej wieczną konstytucjonalną pozycją. Dlatego Arjuna dostał nakaz walki, tak jak gdyby Pan był jego dowódcą wojskowym. Należy wszystko poświęcić dobrej woli Pana, jednocześnie pełnić swoje przypisane obowiązki bez roszczenia sobie prawa własności do ich rezultatu. Arjuna nie musiał rozważać nakazu Pana, miał on tylko wykonać rozkaz. Najwyższy Pan jest duszą wszystkich dusz, dlatego ten, kto polega jedynie i całkowicie na duszy Najwyższej, bez brania pod uwagę względów osobistych, albo innymi słowy, kto jest w pełni świadomy Krszny, ten nazywany jest Adhyatma Cetas.
Nirasich oznacza, że należy działać z rozkazu mistrza i nigdy nie należy rościć sobie pretensji do rezultatów takiego działania. Kasjer może liczyć miliony dolarów dla swojego pracodawcy, lecz nie przywłaszczy sobie ani centa. Podobnie należy zdać sobie sprawę z tego, że nic w tym świecie nie należy do nas, ale wszystko jest własnością Najwyższego Pana. Takie jest prawdziwe znaczenie słowa mai, czyli do mnie albo dla mnie. Jeśli ktoś działa w takiej świadomości Krszny, z pewnością nie uważa siebie za właściciela czegokolwiek. Taka świadomość nazywa się nirmama, czyli nic nie należy do mnie. Jeśli istnieje jakaś niechęć do wypełnienia tak surowego rozkazu, bez brania pod uwagę tak zwanego pokrewieństwa cielesnego, ta niechęć powinna zostać odrzucona. W ten sposób można stać się Vigata Vivara, czyli wolnym od gorączkowej mentalności i ospałości. Każdy odpowiednio do swojej mentalności i pozycji ma do wypełnienia jakiś szczególny rodzaj pracy i wszystkie takie obowiązki można wypełniać w świadomości Krszny, jak to opisano powyżej. To prowadzi do ścieżki wyzwolenia. Dziękuję za wysłuchanie tekstu 30 z rozdziału Karma Yoga. Pozwolę sobie może w paru słowach nawiązać do tej kwestii, która była poruszona właśnie na temat własności. I moja refleksja natychmiast, która się pojawiła, jest mianowicie taka, że tak bardzo staramy się wypełnić naszą wartość poprzez tak zwane posiadanie. Wedy tutaj wyraźnie nam wskazują jednak odpowiedź, że tak naprawdę my nigdy nie posiadamy niczego. Zresztą samo słowo Maja może też oznaczać wielką iluzję. Doświadczenie, którym jesteśmy jako ludzie, myśląc, że coś posiadamy. Ale zadajmy sobie pytanie, co to tak naprawdę znaczy? Bo widzicie, człowiek jest jedyną istotą na Ziemi, która w ogóle stworzyła coś takiego jak posiadanie. Po angielsku posiadanie to possession, czyli może być również interpretowane jako opętanie.
Myślę, że można połączyć ze sobą te dwa wątki i w pewien sposób to, co pokazane i powiedziane jest tutaj w Bhagavad Gita, mianowicie, że my nigdy nic nie posiadamy i że to wszystko jest złudzenie, można by było interpretować właśnie w taki sposób, że karmimy zmysły poprzez wieczną konsumpcję, poprzez nabywanie przedmiotów różnego rodzaju, poprzez posiadanie. I tym samym coraz bardziej zatracamy się w tym świecie materii, produkując niezwykle dużo. Mówi się dóbr, ale czy te dobra są faktycznie takie dobre? Nasza ziemia stała się wysypiskiem śmieci. Mamy ciągle więcej i więcej posiadać, posiadać, posiadać. Świadomy człowiek nie posiada się tutaj z radości, bo zauważa, że jest to sposób na tak naprawdę destrukcję i to iluzoryczne poczucie wartości, które wynika z posiadania, jest tak naprawdę odcięciem się od, no możemy powiedzieć, że odcięciem się od Boga, czy też prawdy absolutnej, której tak naprawdę nikt nic nie posiadamy. Cóż, jak zawsze zapraszam do kontemplacji, do tego, żeby samemu zastanowić się nad tym tekstem. I oczywiście zapraszam do ponownych czytań w dniu jutrzejszym, jak zawsze o godzinie 5:30, teraz w nadchodzących miesiącach jesiennych i prawdopodobnie w miesiącach zimowych będzie to 6 rano, tak żeby móc popatrzeć jeszcze przy okazji w promienie wschodzącego słońca. Oczywiście zapraszam Was wszystkich do tego, żeby wstawać rano wcześnie, bo kto rano wstaje, temu Krszna daje. Do usłyszenia.